I jak się mano z tej strony, jak dzisiaj dam dwa, dwa gameplaye, który wbiłem El Primo na pięćset pucharów. Chciałem nagrać, że dziewiętnasta ranga, ale postanowiłem sobie dwudziestą. Co Pamka tu ubijała. Ja tu, ja tu pełny, tu on bronił. No ale średni był do bronienia. Ale my i tak chyba szybciej obiliśmy, bo Pamka. A Pamka bardzo dużo bije. No nie ładuje aż tak szybko, ale mocno bije. Dobra, i tu jest pierwszy gameplay. Przechodzimy do drugiego gameplaya. Tu mamy drugi gameplay, tylko że tym razem trochę dłuższy. I ja, ja wtedy myślałem, że ma ten, ten, że nie ma tego Star Powera. Poszłem na bok, ale tu Frank jest. Był. Rozwaliłem go. Nie skocz, ale nie skoczyłem, tylko sobie trochę obijałem atakiem, gadżetem. I postanowił użyć ulta, to ja sobie ultowałem. Skoczyłem. Dobra, i trochę obijam jeszcze save. Do chyba sześćdziesiąt procent ja wiem tak, dobił. Potem weszło Rosa, który też do jakichś dziesięć procent zadał. Potem weszło Jessie. Jessie no nie przestawało obijać. Gdy ja weszłem, skoczyłem na, skoczyłem na save i obijałem bardzo szybko. I tak to właśnie się stało. Ba- krótki odcinek, ale no, no ale tego bo sobie tu, tak, czwarta osoba na dwudziesty rank. Nie, tak na razie to wygląda. Będzie też odcinek, który będzie minimalnie osoby do będzie to dziesiąta. Będzie odcinek, na razie to nie robię, ale zrobię. Realnie myślę, że koniec odcinka się spodobał. Jak to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ wbijam, bo zaczynam wbijać dziesięć tysięcy. Jak widzicie, tu są monety, o, jest duża skrzynka. Potem co tysiąc będą megaboxy, megaboxy i megaboxy. Widzicie? Ten od piętnastu tysięcy jest. Kiedy jest wtedy? Od piętnastu tysięcy jest megabox, big box, megabox, big box. Kiedyś to tylko dotąd było tysiąc monet, ale teraz jest dłuższy. Dobra, ale się żegnamy już. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.